Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie z tej strony Topper Harley z kanału SUPERDŹWIĘKI i przed nami kolejne spotkanie z gadką nieszmatką. Oczywiście na spontanie, jak zwykle, chociaż mam kilka tematów, które chciałbym poruszyć. Oczywiście nie może się obyć bez tego tradycyjnie, jak zwykle, garści newsów, co się na kanale zmieniło, jakie są pomysły, jakie są projekty. Yy, przydałoby się chyba yy, na końcu o tym powiedzieć. Yy, jeżeli chodzi o tematy, to przed chwilą się, dosłownie przed chwilą, a jest piętnastego lipca, godzina siedemnasta czterdzieści trzy, yy, zainspirowałem się pewnym postem patronki Anny Antosiak, pozdrawiam cię serdecznie, która wrzuciła zdjęcie ukazujące słodycze, ale w wersji skompresowanej, czyli przedstawiającej ekwiwalent kostek cukru. No tak, i to jest bardzo fajna wizualizacja tego, ile cukru w cukrze, czy ile cukru w słodyczach jest, tak? I tak jak słodycze są niczym złym i myślę, że takie odgradzanie się totalnie, że nie jem słodyczy, hmm, chyba że ktoś ma problemy zdrowotne i, i dlatego je ogranicza, to jest jakiś powód. E, ktoś powie, wszystko dla ludzi. Oczywiście, że tak, ale trzeba być świadomym tego, ile tak naprawdę w tym jest cukru i czy cukier jest dobry? No, nie do końca. Cukier jest y, najprostszym takim paliwem, który możemy dostarczyć organizmowi. Bardzo szybko y, jest ono wykorzystywane, ale tak szybko jak jest wykorzystywane, też powoduje chęć sięgnięcia po kolejną kostkę czekolady, czy po kolejnego pączka i tak dalej. Ponieważ duży wyrzut insuliny powoduje później, że kiedy ona spada, czujemy głód. Dlatego jest taka, może nie, nawet nie teoria, ale fakt mówiący o tym, że lepiej jeść słodycze przed obiadem niż po obiedzie. A nas zawsze uczono, pamiętam, nieraz to słyszałem, nie jedz słodyczy, bo nie zjesz obiadu. No właśnie, wystarczy niewiele poczekać, żeby ten obiad zjeść ze smakiem i dopiero wtedy poczuć prawdziwą sytość. Dlatego jeżeli już słodycze, to przed obiadem, zachęcam, wypróbujcie, niż po, bo po obiedzie właśnie to spowoduje efekt taki, że nawet po sytym posiłku znowu będziemy za jakiś czas chcieli po coś sięgnąć. A nie jest to nam potrzebne. Więc ten post, oczywiście widziałem takie też filmiki, w których był pokazany, ekran był przedzielony na pół, po prawej stronie były posiłki zdrowe, a po lewej stronie niezdrowy posiłek w sumie, bo było, było przedstawienie jakiegoś zestawu w, z fast fooda, ile to jest kalorii i ekwa, ekwiwalent tego, jak to wygląda w, w przełożeniu na zdrowe i pełno, pełnowartościowe posiłki. No i tam tych talerzy to było multum. To pokazuje, jak frytki, burger, ile to jest kalorii, ile to jest no niezdrowych kalorii, tak? Bo to też trzeba na to zwrócić uwagę, że yy, kaloria kalorii nierówna. Witaminy, składniki odżywcze, wiadomo. Inaczej to wygląda w przypadku fast foodów, a inaczej w przypadku pełnowartościowych posiłków.
Myślę, że teraz więcej osób zaczyna patrzeć na etykiety, zwracać uwagę na to, co je. To jest dobre. Ale też i firmy produkujące żywność wpadły na genialny pomysł, tworząc tak zwane, tak zwaną zdrową żywność, żywność bio. I dosyć sporo osób sięga po to, uważając, że wybierając naturalne, naturalną żywność, no robi coś dobrego dla siebie, dla swojej rodziny. Oczywiście uważam, że to jest po prostu robienie ludzi w bambuko kolejny raz, ponieważ co, cóż by to miało znaczyć, jeżeli mamy y, żywność bio i żywność po prostu. To znaczy, że tamta jest jaka? Sztuczna, nieprawdziwa, niezdrowa, że marchewki bio są do, o wiele droższe od zwykłych marchewek. To jest po prostu nabijanie klientów w butelkę, jak to się mówi. Bo teraz wszyscy chcą być, no przepraszam, może wszyscy to złe słowo, nie używajmy słowa wszyscy. Bardzo jest taka tendencja, że ludzie, tak jak wspomniałem przed chwilą, patrzą na to, co jedzą, zwracają na to uwagę, mają też większy za- zasób portfela, więc też mogą wybierać kiedyś, kiedyś było z tym różnie i sięgają po to bio, bo czują, że robią coś lepiej dla siebie. To jest, to jest mechanizm psychologiczny. No i oczywiście firmy na tym też bardzo dużo zarabiają, bo dużo się mówi o środowisku, dużo się mówi o zmianach klimatu, dużo się mówi o, o, o sprawach, e, które dotyczą nas i naszego, mm, naszego zdrowia. Od treningów przez, przez diety. Dlatego powstało multum różnych influencerów, ludzi, którzy mówią innym, co mają robić, co mają jeść. I być może teraz przez chwilę stałem się kimś takim. Oczywiście ja sobie cenię wolność. Jeżeli ktoś chce jeść źle, niezdrowo, ma do tego prawo. To jest jego wolność. Ja mogę co najwyżej powiedzieć, co się kryje za pewnymi mechanizmami, które powodują, dlaczego ta osoba to wybiera. Bo wątpię, żeby na dłuższą metę ktoś się dobrze czuł, kiedy brzuch mu wisi, kiedy nie ma kondycji, kiedy zdrowie zaczyna mu podupadać. Wahania nastrojów też wchodzą w grę. To też w dużej mierze zależy od tego, co jemy i jaki, jaki tryb życia prowadzimy. A, i, i są firmy, które dbają o to, w cudzysłowie oczywiście, dbają o to, żeby tak funkcjonować. No zresztą wystarczy spojrzeć, jak wygląda życie przeciętnego Amerykanina, jak wygląda jedzenie, jak wygląda poziom żywności w Stanach, no i jak ci ludzie wyglądają.
Teraz sobie właśnie przypomniałem taki, taką ciekawostkę z przeszłości, dlaczego w ogóle cukier był tak naprawdę na początku swojej drogi, takiej właśnie, żeby było fit i w ogóle, nie był wrogiem numer jeden, którym powinien być od samego początku, a tłuszcz takim wrogiem się stał. I to z uwagi po prostu na takie bezsensowne przeliczenie. Uważam, że bezsensowne, dlatego że cukier jest po prostu energią, to jest, zależy jeszcze, tak, czy to jest y, fruktoza, glukoza, tak, czy to jest cukier prosty, złożony, no wiadomo, nie będziemy wchodzić w takie szczegóły, każdy sobie może doczytać. Bardziej chodzi o to, że z jednego grama cukru mamy mniej kalorii niż z jednego grama tłuszczu. No i tak wszyscy tak na te kalorie, kalorie, że pro- produkty bogate w tłuszcz, no to są tu, produktami bardziej kalorycznymi, no to trzeba z tym walczyć, to się robi wersję light, wersję ze, z tłuszczu zero procent, tak dalej, tak dalej, tak dalej. To też był przez dłuższy czas e, taki chwyt marketingowy, bo ludzie też patrzyli na te kalorie, kalorie, liczyli te kalorie, okej. Wiadomo, tłuszcz tłuszczowi też nierówny, bo mamy coś takiego jak tłuszcze trans w ciastkach, w różnych produktach, to jest największy syf, utwardzany azotem tłuszcz, yy, właśnie w słodyczach często. To jest masakra, to jest masakra. Zobaczcie sobie skład takiego fajnego kremu do smarowania kanapek na N. Jak, jak to wygląda. Jest, widziałem też takie zdjęcie pokazujące na przekroju słoiczka z tą y, substancją, tylko że tam nie było już tej gotowej substancji, tylko właśnie był podział na te wszystkie elementy składowe. Że tam cukru to chyba było pięćdziesiąt procent tego całego słoika. E, taka ciekawostka. Ja, ja nie wiem, czy to jest prawda, ale, ale wiem, że, wiem, że widziałem na różnych filmikach to, że skład tego smarowidła na N w Niemczech jest o wiele lepszy. Nie ma tam właśnie tych tłuszczów palmowych, tych tłuszczów utwardzanych, a w Polsce jest. No jesteśmy, jesteśmy konsumentami drugiej kategorii. Ciekawe, czy coś się w tym kwestii zmienia. Trzeba byłoby takie porównania zrobić, po prostu kupić produkty w Niemczech, produkty w Polsce i prześledzić skład. To jest też bardzo fajny temat na jakiś inny podcast, e, mówiący o tym, jak Polacy i Europa Środkowo-Wschodnia to e, konsumenci drugiej kategorii. E, ale to jest, to jest osobny temat, to już trochę poli- o politykę tam zahacza, ale myślę, że tutaj nie chodzi o kontrowersje, chodzi po prostu o fakty. Ale wracając do tych, do tego cukru i tłuszczu, to tak, cukier nie był tym wrogiem numer jeden. Tłuszcz się nim stał ze względu na po prostu banalne przeliczenie kalorii, ile kalorii organizm pozyskuje z jednego grama tłuszczu, a ile z jednego grama cukru.
Yy, więc warto patrzeć na etykiety, ale też trzeba wiedzieć, yy, co na nich jest. Czyli nie tylko patrzeć na kalorie, na cukier czy na tłuszcz, ale również i na takie substancje jak konserwanty. I to też jest tak, że ludzie tam wszędzie, gdzie to E jest, to już tam o, o ile tych konserwantów. Są konserwanty naturalne, no niestety muszą one być, żeby ta żywność mogła chociaż trochę na tej półce postać, to te konserwanty są potrzebne. Sól kiedyś była konserwantem, takim w średniowieczu bez soli ciężko było w ogóle myśleć o jakichś podbojach, jakichś wyprawach. Sól była, sól czy pieprz były droższe od złota, jak to się mówiło i jak de facto było, bo od tego zależało przetrwanie, od tego zależało powodzenie misji, wypraw, wojen i tak dalej. I do tej pory takim naturalnym sposobem konserwacji żywności jest sól. Albo właśnie kiszenie, no jest tych sposobów, suszenie, żeby ograniczyć wilgotność danego produktu do takiego stopnia, żeby nie mogły się tam wytworzyć żadne bakterie i tak dalej, i tak dalej. Cukier też jest konserwantem oczywiście, przetwory, gdzie cukier jest głównym składnikiem konserwującym. To, to też jest wynik tego, że tego cukru dużo jest i w produktach, których byśmy się nie spodziewali w ogóle, że jest cukier, w jakichś sałatkach i sałatkach, bo jest konserwantem. No i oczywiście jedząc takie posiłek, posiłki z zawartością cukru, no mózg oczywiście się uaktywnia, endorfinki się uwalniają, czujemy się fajnie, mamy do, dobry, lepszy humor, nastrój, a więc też pewnie będziemy sięgać po te produkty częściej, niż gdyby one były po prostu bez tego dodatku. No, tak jakoś mnie wzięło na, na temat związany z odżywianiem, właśnie przez, przez to, co zobaczyłem na, na Facebooku. Może w tym momencie stałem się influencerem, kto wie. Mm, ale wolność jest na pierwszym miejscu, więc wszystkie tego typu pomysły, żeby czegoś zakazywać, żeby ograniczać na przykład e, pojemność danych e, e, opakowań, butelek, tak, że kola na przykład nie jest już w litrowej, tylko jest osiemset pięćdziesiąt mililitrów, to oczywiście ma związek e, z podatkami tak naprawdę. E, Urzędnicy ustalili pewną definicję, a producenci próbują to ominąć. Z drugiej strony właśnie też kwestia tego, ile wychodzi kalorii w danym, danej objętości. Też są te produkty light i tak dalej. No, to jest taki wyścig zbrojeń trochę. Ja myślę, że trzeba uważać i trzeba no, dbać o to, co się je. Na dłuższą metę przyniesie to więcej dobrego dla nas.
Tam akurat było Kinder tam coś pokazane na tym zdjęciu od y, y, Anny. Y, no to wiadomo, no są produkty, które są centralnie wymierzone w, mm, wymierzone w dzieci. I to też jest temat na osobny podcast, <laughs> dlatego że firmy pracują nad tym, żeby te reklamy właśnie trafiały bezpośrednio do dzieci. Jedyną taką barierą, która mogłaby stanąć przeciwko temu, są rodzice. Ale wydaje mi się, ja dzieci nie mam sam, więc możecie ewentualnie w komentarzach napisać, jak, jak, jak na przykład u was wygląda sytuacja ze słodyczami. Czy dzieci mają nieograniczony dostęp, czy, czy mają kieszonkowe i kupują słodycze, czy wy kupujecie słodycze do domu, jakie to są słodycze, jakim kluczem wybieracie to, co leży na półce i czy do tego jest dostęp, czy raczej może w formie jakiejś nagrody, czy właśnie po obiedzie, tak? Jak to u was wygląda, jak to u was funkcjonuje? Bo jednak yy, wydaje mi się, że to rodzice raczej powinni kształtować nawyki żywieniowe swoich dzieci, a nie firmy, które zatrudniają ludzi do tego, żeby tworzyły reklamy, produkty, yy, które są trudne dla, dla starszych, żeby się mm, oprzeć i, i, i nie wziąć do ręki i wrzucić do koszyka. Są bardziej bezbronne od dorosłych. A takie liberalne podejście, co też obserwuję, polegające na tym, że ograniczanie, tutaj nie tylko mowa o słodyczach by była, ale tak dzisiaj to tak żywieniowo, dzisiaj bardziej tak żywieniowo, ale nie tylko, że ograniczanie albo zakazywanie, nikt nie chce słyszeć takiego słowa jak zakazywanie, nie? Nam, nam rodzice, powiedzmy tych, tych starszych pokoleń, to mieliśmy jakieś zakazy, czegoś nie mogliśmy robić, a teraz zakazywanie jest złe, bo to jest jakaś forma przemocy, ograniczenia wolności. No to gdzie jest ta rodzicielska władza rodzicielska, gdzie ona jest? Jak TikTok wychowuje dzieci i, i producenci wychowują dzieci, tworzą z nich konsumentów, którzy później uzależnieni są na przykład od, od fast foodów. Mm, więc ta libera-, liberalizacja, czyli liberalne podejście do kwestii e, nawet i związanych z jedzeniem, moim zdaniem to nie jest żadna, żadne wyższe dobro polegające na wolności i na, na tej swobodzie, które dzieci teraz mają, tylko po prostu raczej na nieuctwie, lenistwie i, i, i ucieczce przed jakimiś konfliktami. Bo jednak zakazywanie dzieciom czegoś kończy się płaczem, jakimiś e, awanturami. Znaczy zależy, <laughs> jak te dzieci są wychowane też. Czy ta władza rodzicielska jest, jest respektowana, czy nie. Bo to jednak wydaje mi się, że to jest proces i to powoduje, że tego typu zachowania są efektem pewnych yy, tematów, które nie zostały przerobione odpowiednio, tylko gdzieś tam zamiecione pod dywan. Wiadomo, są czasami rzeczy, na które się nie ma wpływu, pewne przypadłości natury psychicznej i tak dalej, ale wydaje mi się, że po prostu to się nawarstwia i później są takie efekty, takie reakcje, które nie powinny mieć miejsca. Eee, no, tak. Więc tutaj się rodzi wiele pytań, w szczególności, które kieruję do rodziców. Jak sobie radzicie ze sprawą, czy to słodyczy, czy, czy, czy zakazu, czy to jest raczej taka forma kary, nagrody, czy takiego liberalnego podejścia, gdzie te nie ma, nie ma ograniczeń, albo one są bardzo minimalne i z czego to wynika. Bo czasami jest tak, że my na przykład mieliśmy ograniczaną wolność, czegoś nam, czegoś nam nie było wolno robić, a teraz mając własne dzieci, jakby tak, no nie chcemy robić tego, co nasi rodzice robili z nami, no i dajemy taką wolną rękę. Ja uważam osobiście, że to nie jest dobry kierunek i powoduje yy, duże zniszczenia. Później już ciężko pewne rzeczy od, od, odkręcić, jest trudniej. I pewne tematy, problemy wychodzą w najmniej oczekiwanych <laughs> sytuacjach, niestety. Drodzy słuchacze, to taki temat yy, spożywczy, dietetyczny, ale jak widać przewija się w nim kwestia podejścia do pewnych yy, ważnych, myślę, mam nadzieję, że dla większości spraw takich jak wolność, jak władza rodzicielska, yy, jak yy, świadom, bycie świadomym konsumentem, yy, nie dawanie się po prostu nabijać w butelkę jakimiś bioproduktami albo yy, hasłami. O, właśnie, a propos, to tak na sam koniec. Tak jak kiedyś właśnie była walka z tłuszczem, że produkty zero, produkty light, później z tymi kaloriami, czyli słodziki zamiast cukru i tak dalej, obniżanie kaloryczności za pomocą aspartamu, różnych <laughs> innych rzeczy. Teraz też te, tych słodzików jest multum. Później, teraz walka, e, z czym teraz walka jest właśnie z tym cukrem, tak i tak dalej. E, produkty bio, że teraz dbasz o siebie, to kupujesz bio, ale zauważcie teraz taką tendencję, że w wielu produktach to się chyba, no, to się wzięło trochę z odżywek y, takich kulturystycznych, że no, batony białkowe teraz mo- można je kupić w, w każdym markecie. Kiedyś to były produkty raczej takie no, specjalistyczne, powiedzmy, które można było kupić w specjalnych sklepach z odżywkami y, z kultu- związanych z kulturystyką i tak dalej. A teraz możesz odżywki kupić, batony proteinowe, odżywki, izotoniki, napoje, różne rzeczy. Nawet, nawet specjalne odżywki takie białkowe, które się po prostu robi z wodą, z mlekiem i tak dalej. W normalnym markecie. Dlaczego? Bo ludzie teraz będą kupować wszystko, co mają protein, protein ekstra, serki wiejskie z ekstra, ekstra e, e, białkiem, tak, że jeszcze większa zawartość białka w tym, tym serku jest. I to jest taka ten, tendencja, którą ja już obserwuję od dłuższego czasu. I zauważcie w sklepach właśnie, jak to tam wali po oczach. Protein, protein i, i spatrzcie również na ten cukier. Pytanie, czy potrzebujemy aż tyle protein, czy potrzebujemy aż tyle białka, jakie to jest białko, bo przecież białko też jest różne, różnie przyswajalne. Takim wzorcem jest jajko, kurze, kurze jajko jest wzorcem, jeżeli chodzi o przyswajalność białka, najlepszą. Ale, ale białko może być, może być serwatkowe, najtańsze białko. Ja kiedyś pamiętam, jak budżet nie był jakiś taki specjalnie duży, ja chodziłem na siłownię, no i warto było mieć jakąś odżywkę, żeby tak na co dzień napierdzielać dodatkowo białka, no bez przesady, ale jednak żeby to białko było jeszcze z odżywki. To powiem wam szczerze, że kupowałem takie białko, to było lata temu, oj dawno, dawno, dawno temu. Było takie białko Ostrowia się nazywało. To było najtańsze, najtańsze białko. To był taki postprodukt po, po yy, produkcji tam serów i tak dalej. Ale to miało dużą zawartość białka. Yy, proszeczek. Yy, Ostrowia to chyba nawet i, i firma może i dalej funkcjonuje. Yy, I to, i to było oczywiście w postaci proszku do rozrabiania tam z wodą, najlepiej z wodą. I to się tak słabo rozrabiało z tą wodą. Grudki były, no masakra, no ale to było, to było tanie. No i smakowało, strasz, strasznie smakowało, słabo smakowało, było niby czekoladowe, ale to tam lipa straszna. Eee, no to, to, to kiedyś miałem przyjemność coś takiego kupować, przyjemność w cudzysłowie oczywiście. Mm. I też ta faza na to białko. Pytanie, czy, czy faktycznie potrzebujemy tyle białka i, i ile się mówi. Mm. Białko jest dosyć ważnym budulcem, aminokwasy zawiera i tak dalej, i tak dalej. No ale to są już takie szczegóły techniczne. To chciałem tylko tak nawiązać, że odżywki białkowe oczywiście to jest fajna sprawa. Ja osobiście uznaję kilka takich produktów, które uważam, że są wystarczająco wartościowe, żeby z nich korzystać. Mm, czyli właśnie białko, kazeina na przykład na noc, bardzo dobre białko, długo się wchłania z układu pokarmowego. Mm, witaminki oczywiście, no ale to też nie, to wszystko nie zastąpi oczywiście dobrego, dobrze zbilansowanej diety.
Białko e, też takie powiedzmy potreningowe, takie szybciej wchłanialne niż ta kazeina, też dobry pomysł. E, kreatyna to jest do, do, dobry suplement. Mm. No i ewentualnie, no jak ktoś chce się pobudzić, to kofeina, jakiś taki pre, pre, pre-workout, żeby też mieć, no kofeina, belatanina, jeżeli dobrze wypowiedziałem, bo często się, często się przejęzyczam przy tym, przy tym sformułowaniu. To jest też taki stymulant. No i myślę, że tyle. Tyle rzeczy. No już myślę, że niebawem w każdym markecie będzie <laughs> można to kupić. Wszyscy to będą brać, bo wszyscy chcą być fit, a białko to wiesz, to mięśnie, siła i tak dalej. No ale wydaje mi się, że i tak tego wszystkiego jest za dużo. Drodzy słuchacze, dziękuję, dziękuję za uwagę. dwadzieścia pięć minut podcastu. Tym razem jeszcze na zakończenie powiem o, o newsach, o ciekawostkach. Będę starał się do pół godziny ewentualnie taki podcaścik nagrywać. Będę pisał temat, powiedzmy główny temat w tytule, tak żeby ewentualnie z czasem ktoś jakby chciał wrócić do jakichś tematów, to przynajmniej żeby wiedział, co tam jest, żeby sobie kliknął. To jest trzecia część w sumie po zmianie konwencji, ponieważ kiedyś Gadka nie Szmatka to były audycje na żywo. Po prostu ja sobie siedziałem, muzyka leciała w tle i czat był dostępny, ludzie przychodzili, zarzucaliśmy jakiś temat i rozmawialiśmy. A teraz Gadka nie Szmatka służy mi jako podcast, ewentualnie w tym okienku, który widzicie, pojawi się moja mordka, to może będzie bardziej wideoblog wtedy i to wszystko będzie na jednej playliście. A jeżeli chodzi o e, właśnie tą interakcję, rozmowę, to przygotowuję nową audycję, która będzie stricte nastawiona na wymianę myśli. To nie taką wymianę myśli jak na Gadce nie Szmatce, przynajmniej nie tylko taką, e, bo będziemy mogli wspólnie po prostu złapać się na programie do rozmowy głosowej i podyskutować, porozmawiać na jakieś tematy związane z retro przede wszystkim. E, ale to będzie zupełnie nowa audycja, nowy, nowy projekt, z zupełnie nowym tłem, więc też na to Was serdecznie zapraszam. Ostatnio na naszej grupie facebookowej prywatnej pojawił się post ode mnie, w którym zachęcam członków tej grupy do stworzenia pytań. Każda osoba niech zada kilka pytań skierowanych do mnie albo skierowanych, yy, powiedzmy, na tematy, które ich interesują z mojego punktu widzenia, żebym o tym powiedział. I będę to wykorzystywał właśnie przy gadkach nieszmatkach, albo wykorzystywał również podczas naszych piątkowo-sobotnich audycji o dziewiętnastej, jak one są teraz w miarę regularnie przedłużane, więc między piosenkami zalosuję na przykład z listy pytań stworzonych przez was ee, i będę starał się odpowiedzieć tak, żeby jeszcze ciekawsze, jeszcze bardziej urozmaicone te nasze podstawowe audycje były.
Ym, będzie taki weekend w lipcu, bo mamy piętnastego siódmego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Będzie weekend, ostatni weekend lipca bez żadnych audycji, bo wybieram się w góry, ale wszystkie godzinki z, które do tej pory były usta- ustalone, one są. Oczywiście rzućcie okiem na główną stronę YouTube Super Dźwięków, tam jest wszystko, jak jest coś zaplanowane, to się odbędzie, jest data, jest godzina. Ja z Facebooka się zmywam, w tym sensie, że będę raczej nie reklamował tam już żadnych audycji, żadnych linków nie będę wrzucał. Liczę na to, że grupa prywatna, jak i wszyscy słuchacze, którzy słuchają na przykład tego podcastu, mają ustawione dzwonki powiadomień i, i też wiedzą, w, jakie dni, w, ja, w jakich dniach i w jakich godzinach te audycje mają miejsce, bo to też nie jest przypadek. Trzymam się stale tych terminów właśnie po to, żebyście wiedzieli, że coś się dzieje. W piątek o dziewiętnastej coś się dzieje. W niedzielę o dwudziestej pewnie jakaś godzinka z. Chociaż jeżeli chodzi o godzinki z, to przez to, że ten weekend mi odpada, to w, pod koniec lipca mamy na przykład godzinkę z chyba we wtorek i w środę. I myślę, że teraz już nie będzie przypisane, że tylko czwartki i niedzielę, bo patronów kanału Super Dźwięki jest coraz więcej, więc trzeba będzie wykorzystywać również inne dni do realizacji tych godzinek. Oczywiście serdecznie zapraszam, jakby ktoś chciał dołączyć do grona patronów, w lewym dolnym rogu jest link i nawet kod Q R. Są różne progi, każdy znajdzie coś dla siebie, a od odpowiednio wysokiego progu jest możliwość właśnie tworzenia własnych audycji albo zleca- zlecania mi audycji, czyli wyboru wokalistów, zespołów, tematów muzycznych, które realizuję w danym miesiącu. Drodzy słuchacze, do zobaczenia, do usłyszenia na najbliższej audycji. Dużo zdrówka. Jest poniedziałek, piętnastego lipca, więc życzę wam dobrego tygodnia, dobrego dnia lub dobrej nocy, zależy kiedy to słuchacie. Dziękuję wam, że jesteście. Trzymajcie się. Do usłyszenia.